Witam Państwa serdecznie na pierwszym filmiku z cyklu Skanowanie trzy D krok po kroku. Będę chciał Państwu przedstawić kolejne kroki, które musimy wykonać, aby poprawnie zeskanować model. W tym przypadku będzie to mniejszy element, będzie to mały odlew. Do zeskanowania użyjemy skaneru trzy D marki Shining EinScan dwa X. Jest to skaner hybrydowy, który umożliwia zarówno skanowanie w trybie stacjonarnym, jak i ręcznym. Daje nam to możliwości skanowania zarówno mniejszych elementów, takie które widzimy tutaj przygotowane na stoliku, ale także większych, na przykład zderzak samochodu, czy też odlew, nawet o średnicy dwóch, czy też nawet trzech metrów. Wszystko tak naprawdę zależy od dokładności, które potrzebujemy i które są nam potrzebne do uzyskania jak najlepszego detalu. W tym filmiku będę Państwu chciał zaprezentować, jak przygotować poprawnie model, jak dobierać tryb skanowania, a także wstępną obróbkę, którą będziemy musieli wykonać, aby poprawnie przygotować model już do inżynierii odwrotnej, czyli procesu, który umożliwi przejście z modelu S T L na model C A D. Więc może rozpocznijmy teraz proces przygotowania modelu do skanowania. Pierwszym krokiem, który musimy wykonać, aby poprawnie zeskanować model, jest jego przygotowywanie do skanowania. Elementy, które są trudniejsze do zeskanowania, są to elementy metalowe błyszczące, są to elementy przeźroczyste i są to elementy czarne. Chodzi tutaj po prostu o charakterystykę światła strukturalnego, które jest właśnie przy skanerze EinScan Pro dwa X. Element, który będziemy skanować, jest elementem metalowym, jest on delikatnie błyszczący. Aby uprościć sobie sam proces skanowania, możemy stosować wywoływacz do badań penetracyjnych, a także profesjonalne pyłki na bazie tlenku tytanu. Są one troszeczkę droższe. Są to wywoływacze, które umożliwią zarówno zmatowienie na modelu, ale po, od dwóch do czterech godzin konkretny pyłek nam wyparuje z naszego modelu. Może to być przydatne w dziale automotive, kiedy na przykład chcemy pokryć zderzak nowego samochodu takim pyłkiem, aby zmatowić go, a po pewnym czasie on nam wyparuje, więc nie będzie konieczności dodatkowo czyszczenia takiego detalu wilgotną ściereczką. Oczywiście wywoływacz do badań penetracyjnych również jest możliwy do zmycia właśnie poprzez wilgotne ściereczki.
I taki przygotowany model już na spokojnie możemy sobie umieścić na naszym stoliku obrotowym. Stolik obrotowy umożliwia skanowanie mniejszych elementów, a także elementów do pięciu kilogramów. Waga niestety nas, nas troszeczkę ogranicza. Nie ma jednak problemu, żeby zastosować manualne stoliki obrotowe na ruchomej płycie, na którą na przykład naniesiemy sobie markery i na ich podstawie będziemy dopasowywać kolejne skany do siebie. Element jest mniejszy, więc jak najbardziej poprawnym trybem skanowania jest tryb skanowania na statywie. Jeżeli element byłby właśnie tych gabarytów, jak wcześniej wspominałem, zderzaka, wtedy wykorzystywalibyśmy tryb skanowania ręcznego, czyli zdjąłbym sobie z tego uchwytu mój skaner i mógłbym sobie ręcznie zeskanować większy element. Pierwszym krokiem, który będziemy sobie tutaj wykonywać, będzie wybór odpowiedniemu try-, trybu skanowania. Wybieramy tryb Fixed Scan, czyli tryb ze stolikiem obrotowym i na statywie. Tworzymy sobie nowy projekt. To, o czym też należy wspomnieć, jest możliwość powrotu do naszego, e, trybu skanowania, więc za każdym razem, jeżeli chcemy sobie doskanować konkretny element, możemy sobie do niego wrócić. Pierwszym okienkiem, którym nam się pojawia, jest wybór skanowania z teksturą czy też bez tekstury. Chodzi tutaj po prostu o zebranie koloru z skanowanego modelu. Tutaj nie mamy takiej konieczności, żeby dodatkowo zebrać tą teksturę, więc zaznaczam sobie skanowanie bez tekstury. Po lewej stronie widzimy sobie podgląd. Możemy sobie również dobrze włączyć pogląd na naszą prawą kamerę. Skaner posiada dwie kamery, a także źródło światła, które jest rzutowane na skanowany model. Aby model został poprawnie zeskanowany, obie kamery muszą widzieć to samo. Nie może być przypadku, że na przykład część detalu będzie przysłonięta przez, w taki sposób będzie zasłaniać jedną kamerę, że nie będziemy, nie będzie w stanie widzieć tego samego, albo chociażby dziewięćdziesiąt procent tego, co widzi druga przeciwległa kamera. Więc istotne jest tutaj, aby obie kamery widziały to samo. W przeciwnym wypadku model nie zostanie poprawnie zeskanowany. Przy tym musimy sobie zwrócić uwagę na ostrość krzyżyka, który jest rzutowany na skanowany model. Jeżeli jest on wyraźny, nie jest w jakiś sposób rozmazany, ta odległość jest poprawna. Nie ma konieczności, żeby krzyżyk był ustawiony centralnie w środek naszego stolika obrotowego. Istotne jest to, aby światło, które jest zrzutowane na nasz model, obejmowało w jak największym stopniu ska-, nasz stolik obrotowy, a dokładnie rzecz ujmując nasze markery, które są widoczne na stoliku obrotowym. Dlaczego? Ponieważ przy procesie skanowania akurat tego detalu wybierzemy sobie dopasowywanie kolejnych skanów na podstawie markerów naniesionych na stolik obrotowy.
Jest kilka możliwości dopasowywania, tak jak przed chwilą wspomniałem, markery naniesione na stolik obrotowy, ale również geometria, czyli kolejne skany będą dopasowywane do siebie na podstawie charakterystyki danego modelu, różnych zakrzywień, różnych otworów, a jeszcze mamy dodatkowy tryb dopasowanie na podstawie markerów. I wtedy właśnie na podstawie takich markerów kolejne skany są dopasowywane do siebie. Kiedy już model jest przygotowany, jest ustawiony na stoliku obrotowym, mamy poprawną odległość od skanowanego detalu, model nie przysłania nam naszych markerów, możemy już przejść do procesu skanowania. Pierwszym krokiem będzie ustawienie ilości zatrzymań, które nam wykona skaner podczas obrotu o trzysta sześćdziesiąt stopni. Ustawimy sobie dziesięć, dziesięć zatrzymań. Możemy ustawić od czterech do stu osiemdziesięciu. sto osiemdziesiąt lekka przesada, cztery to już też zdecydowanie za mało. Mniej więcej us-, ustawiamy sobie ilość obrotów od ośmiu do trzydziestu. Chyba że jest potrzeba, aby tych obrotów było więcej, więc wtedy ustawiamy sobie zwiększoną ilość. Może to być na przykład przy okazji skanowania koła zębatego. Kiedy już wszystko jest ustawione, przyciskamy sobie Start Scan i rozpoczyna się proces skanowania. Widzimy, jak skaner rzutuje nam nasz model, paski, które następnie odczytywane są przez nasze kamery i na ich podstawie stworzona jest chmura punktów już bezpośrednio w oprogramowaniu do skanowania. Po lewej stronie, jeszcze wróćmy może do tego, co aktualnie widzi nasz skaner, czasami możemy zobaczyć takie delikatne czerwone plamki na naszym modelu. Są to prześwietlenia, oznaczają one zbyt dużą ilość światła, która jest rzutowana na nasz model. Staramy się raczej unikać takich miejsc. Chodzi tutaj o to, że zbyt duża ilość światła pada nam na nasz model, odbicie jest zbyt duże, mogą powstać szumy, więc staramy się, aby jednak tego uniknąć. Nie jest jednak tak, że jeżeli widzimy jakieś delikatne plamki, to skaner sobie z nimi nie poradzi. Jak najbardziej uda nam się zeskanować taki model. Istotne jest także przygotowanie otoczenia, jeżeli chodzi o skanowanie. Musimy pamiętać o tym, że raczej unikamy miejsc, które są mocno oświetlone. My chcemy bazować raczej na świetle, które jest odbite od naszego modelu i które jest emitowane stricte od naszego skanera. Nie zaś jakieś dodatkowe światło, które pada nam na nasz model. Dlatego skanowanie na zewnątrz budynku w dużym oświetleniu, w dużym świetle od słońca może być bardzo skomplikowane. Wtedy możemy sobie radzić ewentualnie namiotami, tak aby stworzyć cień, aby umożliwić po prostu ze-, poprawne zeskanowanie modelu. Możemy sobie radzić też w ten sposób, że będziemy skanować w nocy albo już po zajściu słońca. Wróćmy teraz do naszego modelu, który z-, właśnie pierwsza seria skanów została wykonana.
W oprogramowaniu w tym momencie, kiedy już widzimy pierwszą serię wykonanych skanów, możemy sobie oczyścić nasz model z artefaktów, jeżeli takie znajdują się w otoczeniu naszego modelu. Przy użyciu przycisku Shift mogę sobie zaznaczyć konkretny fragment skanowanego detalu i następnie go usunąć. Mogę sobie także przywrócić to usunięcie, a także wykonać funkcję revert, czyli zaznaczam sobie element, który mnie interesuje, używam funkcji revert i zaznaczam sobie element, który aktualnie chcę usunąć. Kiedy widzimy, że wokół detalu nie ma żadnych artefaktów, zatwierdzam sobie moje zmiany i wykonuję kolejną serię skanów. Obrócę sobie mój model na drugą stronę. Po lewej stronie mamy jeszcze dodatkowo funkcję Scan and Groups. Umożliwia ona w każdym momencie podgląd do każdej naszej grupy i każdego pojedynczego skanu. Jest to nowość, która została wprowadzona przez naszego producenta do nowego oprogramowania, w przeciwieństwie do starszych modeli skanerów i oprogramowania. Nie dość, że możemy sobie zrobić podgląd każdego pojedynczego skanu, to też możemy sobie usunąć na przykład grupę, którą wykonamy którąś z kolei. W poprzednim oprogramowaniu nie było takiej możliwości, więc jeżeli wykonałbym sobie teraz cztery grupy skanowania przy u-, przy użyciu stolika obrotowego i chciałbym usunąć sobie, wykonałem trzy grupy i chciałbym sobie usunąć pierwszą, musiałem usunąć wszystkie poprzednie grupy, które wykonaliśmy. Teraz jednak jest możliwość usunięcia na przykład pierwszej grupy, a pozostawienia drugiej i trzeciej. Rozpocznę sobie kolejną serię teraz skanów. Trudniejszymi elementami zeskan- do zeskanowania są oczywiście elementy, które są cienkie. Dzieje się tak dlatego, ponieważ jeżeli chciałbym sobie zeskanować cienki element właśnie w taki sposób, jak skan- skanuję ten, czyli obrócę sobie mój model na, dru- na drugą stronę i zeskanuję, może być zbyt mało części wspólnej do dopasowania do siebie skanów. Musimy pamiętać, że dopasowanie skanów do siebie w trakcie wykonywania grupy skanów jest wykonywane na podstawie markerów. Jednak samo dopasowanie do siebie konkretnych grup jest już wykonywane na podstawie geometrii naszego modelu, więc musi być część wspólna. Mówi się mniej więcej, że tak zwany overlap, czyli pokrywanie się skanów, powinno mieć mniej więcej między trzydzieści a czterdzieści procent poprzedniego skanu. Więc jeżeli mamy element, który jest cienki, jest to praktycznie niemożliwe. Jak sobie możemy wtedy poradzić? Możemy sobie ustawić skanowany model w pionie, tak aby zeskanować go dookoła, a następnie zeskanować go z góry i z dołu. Istotne jest także, aby w procesie skanowania przy zastosowaniu stolika obrotowego i też statywu obiekt się nam nie poruszył. Jeżeli obiekt zostanie poruszony, Będziemy widzieć artefakty na skanowanym detalu. Tak samo dopasowanie do siebie pojedynczych skanów będzie błędne, ponieważ model przesunie się nam względem markerów, które używamy właśnie w procesu, w procesie dopasowywania. Kolejna część jest zeskanowana, więc teraz będę chciał, aby oprogramowanie automatycznie dopasowało mi kolejne skany do siebie. Jeżeli część wspólna będzie zbyt mała, będę mógł wskazać mu trzy charakterystyczne punkty na modelu. Widzimy, że tutaj części wspólnej było zbyt mało, więc zaznaczam sobie funkcję Align. Przenoszę jedną grupę na jedno okienko, drugą grupę na drugie i będę chciał teraz mu wskazać trzy charakterystyczne punkty na skanowanym detalu. Musimy pamiętać, że te punkty są punktami orientacyjnymi. Nie jesteśmy w stanie wskazać mu konkretnych miejsc, konkretnych punktów, no gdyż jest to po prostu utrudnione. Po wskazaniu trzech punktów w dolnym okienku już widzę moje dopasowanie, widzę, jak skany bardzo ładnie mi się przenikają. Wykonuję funkcję Next i powracam do mojego trybu. Jeżeli model jest w wystarczający sposób zeskanowany i efekt jest dla mnie wystarczający, mogę sobie zakończyć teraz proces skanowania i przejść do zakładki Mesh Model, czyli już naszego post-processingu. Jeżeli chciałbym sobie jednak wykonać kolejne skany, nie ma najmniejszego problemu. Co istotne, możemy sobie również wykonywać, że tak powiem, luźne skany, to znaczy wyłączamy sobie tryb skanowania ze stolikiem obrotowym i wykonuję pojedyncze skany. Nie ma także problemów, aby w czasie wykonywania takich już pojedynczych skanów, oczywiście nie w samym procesie skanowania, ale w międzyczasie przestawić na przykład skaner. Skaner nie musi być ustawiony cały czas w tej samej pozycji. Istotne jest tylko to, aby pilnować poprawnej odległości od skanowanego modelu właśnie na podstawie krzyżyka, który jest rzutowany na nasz model. Przejdźmy sobie teraz do zakładki Mesh Model. Mamy dwie funkcje. Mamy model wodoszczelny i model niewodoszczelny. Różnica pomiędzy tymi trybami jest taka, że model wodoszczelny jest dedykowany pod drukarki trzy D. Jeżeli chcielibyśmy nasz model od razu wrzucić na drukarkę i wydrukować, raczej chcemy, aby wszystkie otwory, które wynikają na przykład z trudnego dostępu do nich i skaner nie był w stanie zobaczyć i zeskanować tego fragmentu, chcemy wszystkie je zamknąć. Więc wtedy tryb wodoszczelny jak najbardziej będzie dla nas korzystniejszy, aniżeli tryb bez zamykania tych otworów. Tutaj dla Państwa wykonam na razie funkcję zamykania modelu, przygotowywania go bez zamykania otworów. Właśnie teraz następuje meszowanie modelu. Oczywiście to nie jest też tak, że w tym trybie nie będziemy mogli sobie wykonać takich elementów, jak zamykanie konkretnych otworów. Wszystko jest tutaj możliwe. Mamy na przykład funkcję Manual Hole Filling, czyli mamy trzy możliwości zamykania, czy to po krzywiźnie, czy też stycznej, czy to na płasko. Wszystko tak naprawdę zależy, gdzie znajduje się dany otwór. Jeżeli widzę, że jest on na przykład przy otworze na walcu, będę sobie wybierał zamknięcie na podstawie krzywizny. Zaznaczam tylko dany otwór, akceptuję i konkretny fragment został już zamknięty. Jest też funkcja automatycznego zamykania otworów. Wpisujemy sobie w niej rozmiar albo przedział, lepiej rzecz ujmując, który zamknie nam otwory z przedziału od dziesięciu do stu milimetrów. Teraz sobie zaznaczę maksymalny sto milimetrów i zamykanie na podstawie krzywizny. I teraz wszystkie otwory, które znajdowały się w tym obszarze, w, w, tym, w tej mierze, zostały zamknięte. Jeżeli jeszcze jakiś otwór nam pozostał, używam sobie Manual Hole Filling i zaznaczam sobie konkretne otwory, tak aby je zamknąć. Oczywiście, jeżeli jakieś otwory są większe, nie zostały zamknięte przez automatyczne zamykanie otworów, możemy sobie przejść do zakładki Manual Hole Filling, tak jak już pokazywałem to poprzednio, i zaznaczyć konkretny fragment, który chcielibyśmy zamknąć. Widzimy tutaj delikatną wnękę, która nie została poprawnie zeskanowana. Po prostu skaner nie był w stanie dotrzeć w odpowiedni sposób do tego fragmentu. Skaner, a raczej model zeskanowany ma jakby swoją dwubiegunowość, ma zarówno swój plus, jak i minus. Plusem jest, może być to, co zostało zeskanowane, to, co jest widoczne przez na, nasz skaner. Jednak minusem jest tak jakby zewn-, wewnętrzna część naszego skanu. Jest ona widoczna właśnie w tym momencie i jest to ten żółty fragment, który widzimy na ekranie, czyli jest to wewnętrzna część naszej powierzchni, którą aktualnie zeskanowaliśmy. Tak zeskanowany model możemy sobie już zapisać do odpowiedniego formatu, takim jak O B J, S T L, A S C, P L Y czy też trzy M F. Wszystko tak naprawdę zależy od formatu, który nas interesuje. Możemy również zrobić simplification, czyli uproszczenie naszego skanu. Aktualnie nasz skan waży siedemdziesiąt pięć mega. W tym procesie dążymy raczej, aby nasz model nie miał zbyt dużej wagi, tak aby uprościć sobie na nim pracę. Możemy sobie na przykład wykonać teraz redukcję nawet do jedenastu, jedenastu mega, czyli do mniej więcej piętnastu procent.
Do piętna-, od piętnastu do trzydziestu, od dwudziestu do trzydziestu procent spokojnie sobie możemy robić uproszczenie. W przypadku jednak, kiedy zrobimy je zbyt duże, model może stać się niewyraźny i nie będziemy w stanie ściągnąć z niego odpowiednich informacji, które są nam potrzebne do odtworzenia naszego modelu właśnie w procesie inżynierii odwrotnej. Dodatkowo oprogramowanie umożliwia zarówno wyostrzenie krawędzi naszego skanowanego detalu, jak i również wygładzenie naszego modelu. Wygładzenie może być przydatne w momencie, kiedy skanowalibyśmy na przykład rzeźbę i chcielibyśmy, aby ona była idealnie gładka. Jednak przy częściach mechanicznych raczej skorzystalibyśmy tutaj z funkcji Sharpen, czyli wyostrzenia krawędzi, tak aby one były wyraźniejsze i uprościło nam to ściągnięcie na przykład informacji z przekrojów już w procesie inżynierii odwrotnej.